Ten odcinek jest sponsorowany przez książkę Kim nie był Jar Jar Binks. Kup już teraz i wspomóż rozpowszechnianie się władzy jedynego słusznego władcy wszechświata. Matko, to jest głupie. Witam wszystkich fanów serialu Star Wars Imperium. Kurde, no Imperium zasługiwałoby na własny serial. Nie żartuję. Jeśli wiecie, jeśli nie, niedawno na oficjalnej stronie Star Wars pokazało się y, oficjalna, pokazała się oficjalna zapowiedź drugiej części trzeciego sezonu Rebeliantów. Jeszcze jej nie oglądałem. Kręcę to w piątek. Już teraz ta zapowiedź ma grubo ponad jeden milion wyświetleń, więc chciałbym zobaczyć, jak to wygląda i zobaczyć, czego się spodziewać po drugiej części. A w drugiej części filmu opowiem o trochę o zmianach, jakie nastąpią stety, niestety w tym roku, co chodzi o moją serię z rebeliantami. Dobra, nie przeciągając, zaczynajmy. Obi-Wan? Na pewno głos Obi-Wana.
Kanan?
Jedi, Jedi Order Fallen. This is Master Obi-Wan. Obi-Wan.
One nie były z zniszczone?
Is a warning. Any surviving Jedi is a warning. Dark Shadow. This is a warning.
Och.
Warning. Warning.
Destroyery. Znowu, kurde.
The Empire's hiding something.
Garrera.
We'll deal with it. They can't keep it hidden forever.
I just hope it won't be too late.
Oh shit.
There's a rebel spy in our midst. Codename Fulcrum.
Fulcrum.
We're building an alliance. This is our rebellion.
A coordinated attack by multiple rebel cells is unprecedented.
jest...
They revealed their meager
oh, shit.
defenses. And it's exactly this I've been waiting for.
Droidy znowu? Thrawn z blasterem.
Welcome home.
Home?
I should let them know we're coming so they don't shoot us down.
That's funny. I.
O kurde, ale będzie się tutaj działo.
Your rebel friends are going to bring the Empire down on all of us.
Uh-oh.
If you can convince your mother to help the rebels, all of Mandalore might follow you in the darksaber.
Once people know you have it, you will be challenged. You must use all your skills together.
Ale będzie się działo w tym sezonie.
I'm fighting for you and everyone else not to lose what they've got.
My friends make the impossible possible.
Come on, bust some buckets.
O kurde.
We will show the galaxy what happens to those who dare speak against the Emperor.
Not if I can help it.
We'll never surrender to you, Thrawn.
I'm not accepting surrenders.
Czy...
I want utter defeat, crashing down upon you.
Wedge. I... Oh shit. O. Co? O shit. Dobra, ale ja czegoś takiego się nie spodziewałem. Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Czekajcie, może weźmy to tak. Tam było tyle rzeczy, aż... Weźmy początek. Jeszcze raz. Sam początek. Widzieliśmy Obi-Wana. Znajdę tylko. Tutaj... To jest ciekawe, bo to jeszcze Obi-Wan jest młody, więc to jest jakaś stara wiadomość. Ale dziwne, bo te holokrony zostały zniszczone, teraz są i jest stara wiadomość od Obi-Wana. I później mi się zdaje, że ja widziałem holokron, który świecił się też na niebiesko. Kurde, bez analizy to może być... Dobra, ale spróbujmy wyciągnąć to, to, to co się da. Dark Shadow. Trochę nie wiem, co to znaczy, bo to jest na pewno po rozkazie sześćdziesiąt sześć. Ciekawe, dobra, bo... Dobra, po kolei. Dalej widzieliśmy, to jest ciekawe, widzieliśmy Thrawna i pierwsze TIE Destroyery, czyli projekt ten, na który pracował Thrawn. Czyli to się powiodło. Właśnie, dalej widzimy, że jest holokron, coś w stylu holokronu, ale już nie świeci się na czerwono. A to jest chyba ten holokron Sithów, o ile się nie mylę.
Nowe rodzaje robotów, ale mi się zdaje, że to będzie raczej odcinek filerowy. Dalej to widzimy chyba właśnie kryjówkę Saw Gerrery, ale też wiem, dzięki za te wiadomości, że wysłaliście mi to, że na posterze był Saw Gerrera. Tylko najciekawsze jest to, że tutaj widzieliśmy na przykład Saw Gerrerę i to, że on zna się z Rexem. I tutaj widzimy, że on jest jeszcze w pełni sprawny, więc ciekawe właśnie, czy on tutaj straci te kończyny i tak dalej, będzie oddychał trochę jak Vader w tym sezonie albo w kolejnym. Kurde, szkoda, że nie mam odcinka, nie mam czasu, żeby nagrać odcinek o kolejnym sezonie. Ciekawe, bo na pewno coś się stanie związanego z Łotrem jeden w tym albo w kolejnym sezonie. Ale zobaczmy dalej. Właśnie, tutaj widzimy, jest też ciekawe, widzieliśmy Thrawna z Dark Trooperami, czyli jest kolejne nawiązanie do Łotra jeden. Co jest też ciekawe, widzieliśmy droidy bojowe, więc ciekawe, czy to też będzie kolejny odcinek w stronę Wojen Klonów, czy coś zupełnie nowego. To też mnie ciekawi, bo wątpię, że... No a zresztą zobaczymy, że Imperium by wznowiło... Yy... Chyba że wznowił to sam Jack. Dalej widzimy roboty, te, które widzieliśmy z odcinku, w odcinku z, Han, z Hondo, tylko że nie wiem, czy one będą odgrywały dużą rolę, skoro nie widzieliśmy ich w Łotrze jeden. Ale co jest śmieszne, kolejna scena jest z Fulcrum. Z Fulcrum i... Kurde, moim zdaniem Thrawn wie, co się dzieje, ale mi się zdaje, że on wie, kim jest Kals, ale jeszcze go specjalnie nie, nie wydaje, bo mi się zdaje, że on tutaj będzie próbował zrobić, wiecie, potrójnego agenta. To może być bardzo ciekawe. Mi się zdaje, że on wie, że on jest podwójnym agentem i będzie chciał to wykorzystać na swoją stronę, bo w tych trailerach widzieliśmy strasznie dużo Thrawna. Kurde. Kolejna scena. Widzieliśmy Mon Mothmę. Widzieliśmy Mon Mothmę. Widzieliśmy, jak ona... Dalej widzieliśmy scenę z całą flotą. Kurde. Przecież to jest ta flota z Łotra jeden. Mi się zdaje, że w tym sezonie albo w kolejnym któryś z sezonów Rebeliantów zakończył się bitwą na Scarif. Jestem tego pewny. Jestem pewny, że ten statek to był duch. Ten statek to był duch.
I kurde, bo widać, że oni tutaj formują to, co mówiłem w tamtych wcześniejszych odcinkach. Oni tutaj formują rebelię. Moim zdaniem ten szwadron Feniksa, on się prze, przeistoczy w jakiś z tych, właśnie z jedną z tych załóg, bo była tam, był Gold, był Gold, był Red, był H Blue jeszcze. Nowa formacja. Mi się zdaje, że szwadron Feniksa do którejś z tych się dołączy i na pewno zobaczymy, kurde, no w którym sezonie bitwę o Scarif i skoro widzieliśmy Saw Gerrera, zdaje mi się, że zobaczymy jeszcze w tym sezonie kogoś innego. Na pewno jeszcze dadzą w tym, albo w kolejnym, kurde, muszę nagrać o tym inny film. W tym albo w kolejnym sezonie inne osoby z Łotra jeden, ale dobra, może się za bardzo podnieciłem. Dalej. Właśnie, jest Mon Mothma. Kurde, no to musi być powiązane z Łotrem jeden. Tym bardziej, że widzieliśmy nawet tutaj y, Y-Wingi, przecież, które właśnie widzieliśmy, jak kradną je rebelianci na początku trzeciego sezonu, widzieliśmy je później w tej zapowiedzi i widzieliśmy moim zdaniem te same y, w Łotrze jeden. Kurde, to będzie... To jest fajne, że tutaj widzimy Thrawna z blasterem, a później widzimy go trenującego. Kurde. Ja nawet jestem w stanie <laughs> im wybaczyć, że oni tak trochę, szczególnie w tym odcinku z Mortem Mopem, tego Thrawna trochę tak głaskali, on tylko wstał się, patrzył. <laughs> Dopiero w ostatnich odcinkach coś pokazał, ale tutaj w tym y, drugiej części tego sezonu on tutaj, kurde, da im popalić. Tutaj widać, że on y, będzie działał. Ma głupi blaster, czyli w końcu nie gada, tylko coś robi. I dalej widzieliśmy go jeszcze trenującego. Kurde, tej Thrawna może być naprawdę dużo. Widzieliśmy też TIE Destroyery, więc jego wątek naprawdę w tej drugiej części mam nadzieję, że go nie spieprzą. Dalej, Welcome Home, czyli Sabine z powracająca do domu. To jest śmieszne, bo widzieliśmy tutaj, yy, widzieliśmy tutaj matkę Sabine. To nie, jak myślicie, to nie jest Bo-Katan. Moim zdaniem to jest Rook Kast. Tak mi się przynajmniej zdaje. Wiecie, no Bo-Katan mogło się zmienić od tamtego czasu, ale moim zdaniem to jest Rook Kast albo ktoś inny. Zobaczymy. Ale to jest fajne też, to co mówiłem już w pierwszych teoriach, że Sabine będzie mogła, <coughs> kurde, no w pierwszym filmie z pierwszymi teoriami o rebeliantach, Sabine będzie mogła zjednoczyć y, pod swoją y, komendą wszystkie klany Mandalorianów. To jest fajne. Mówiłem o tym. Ciekawe, też mówiłem to w teoriach, że to będzie <coughs> może mógł wykorzystać Thrawn. Bo jak pamiętacie, były w poprzednich sezonach, znaczy w poprzednich odcinkach tego sezonu, w jego pokoju było dużo obrazków reprezentujących Mandalorianów, więc on ma na pewno względem nich jakie plany. To jest fajne, tym bardziej, że yy, widzicie tutaj Darksaber i to, że ona będzie nim trenowała z, z Kananem. To jest bardzo fajne. Mam nadzieję, że to pociągną, bo to jest naprawdę fajny motyw, tylko że dalej mi mignęła taka część. Zaraz muszę tylko to znaleźć. Ale z tym Darksaberem też może być świetny motyw.
Bo dalej widzieliśmy motyw, w którym Sabine ma chyba, zdaje, jakiś inny miecz, albo miecz Kanana i walczy nim. Nie pamiętam z kim. Nie zdążyłem się przyjrzeć, kurde. Nie zdążyłem się przyjrzeć, kto to był, ale będzie walczyła z kimś, kto ma Darksaber, ale nie wiem, czy to był... Chwilę, zaraz to znajdę. Widzieliśmy znowu, że Kanana i Rexa w podobnej misji jak w poprzednim sezonie. Zauważcie, że oni mają zbroje imperialne, więc też będzie podobne jak w tamtym sezonie misja, gdzie będą próbowali tutaj zinfiltrować Imperium. A, z Saxonem ona walczy, kurde. Tylko dlaczego Saxon, ciekawe, dlaczego Saxon ma Darksaber, a Sabine ma miecz Kanana? Znaczy, sorry, Ezry? Pomyliło mi się. Ezry miecz ma? Czy tylko w ogóle jakiś inny miecz? Zauważcie to. Kurde. Właśnie! Widzieliśmy też Wedge'a. Widzieliśmy też Wedge'a w y, uniformie, y, tym jaki miał... Y, y, tym jaki miał, kurde, w... No, w czwartym epizodzie, więc to też jest ciekawe, kurde. I końcówka z Obi-Wanem, kurde. To jest ciekawe. Oni wyciągają miecze, ale ja wątpię, że zobaczymy walkę. Ja myślę, że zobaczymy coś w stylu... Będzie walka, ale moim zdaniem coś jeszcze później na pewno coś tutaj będzie. Moim zdaniem Maul ma do Obi-Wana jakiś deal. Nie wiem, o co może chodzić, ale na pewno to będzie też ciekawe. Kurde, nie wiadomo, wątpię, że to nie chodzi o zwykłą, prostą walkę. Bo to by było za proste. To nie będzie chodziło o coś więcej. Może Obi-Wan przez tą właśnie wiadomość, którą słyszeliśmy na początku, wie coś, czego chce Maul. Ale kurde, kończy się świetnie. Ten drugi sezon... Zapowiedź drugiego sezonu jest dobra, kurde. Ja się nie spodziewałem się takiego czegoś. Tym bardziej, że teraz to będzie leciało. I teraz właśnie będzie ten pierwszy odcinek nowego, ym, tego drugiego, drugiej części trzeciego sezonu będzie dłuższy. I też nie wiem właśnie, czy większość tych rzeczy, które tutaj zobaczyliśmy, właśnie będzie w tych pierwszych dwóch, trzech odcinkach, czy to jest <coughs> zapowiedź całego sezonu, bo kurde. Mam tylko po prostu nadzieję, ale druga część jeszcze zapowiada się świetnie. Mam tylko nadzieję, że oni nie będą strasznie pchali tych fillerów, ale kurde, jak oni to pociągną ten, ten wątek główny i połączą go z Łotrem jeden, bo mówiłem o tym już w poprzednim filmie, będzie na pewno czwarty sezon. Ciekawe, kiedy on będzie. Czy będzie po od razu po trzecim sezonie, czy będzie kiedy indziej. O kurde.
Kurde, jeszcze tak się podnieciłem to zapowiedzią, że w ogóle zapomniałem o drugiej części, czyli o losie tej serii. Kurde, takie do, dobra była ta seria. Posłuchajcie, właśnie, co chodzi o serię Rebeliantów, to moje, co mówiłem o, w, w poprzednim odcinku, zakończeniu tej serii. Jest kilka powodów. Posłuchajcie, pierwszy powód: standardowy sprzęt. No co tu dużo mówić. To nie jest przypadek, że odcinki wychodziły chaotyczne, miały wychodzić w niedzielę, a czasami wychodziły w poniedziałek, wtorek, środę, czy nawet w czwartek jakaś, jakiś odcinek wyszedł. Bo mam problemy ze sprzętem, tak? On się co chwilę wyłącza, a wiecie, jeśli na przykład renderowanie trwa trzy godziny i wyłączy się w trakcie, po dwóch godzinach, no to sorry, zaczynasz od początku. I dlatego na przykład ten ostatnia recenzja, ten z Maulem, ostatni odcinek wyszedł z takim opóźnieniem. Jeśli oglądaliście tę recenzję, to mówiłem na przykład, że zobaczymy, jakie będą powiązania między Łotrem jeden a Rebeliantami po tym, jak obejrzę Łotra jeden. Ju, jak jutro obejrzę. No dobra, tylko że ja tego samego dnia, co była ta recenzja, oglądałem Łotra jeden, więc o co chodzi? No chodzi o to, że ta recenzja miała się pojawić o wiele wcześniej, ale z powodów sprzętowych ledwie ukazała się w ogóle w dniu premiery Łotra jeden i to dopiero o jedenastej. Druga rzecz to jest czas. Seria Rebeliantów jest serią, która zajmuje mi najwięcej czasu do, czasu do montażu. Wiecie, zobaczysz odcinek, później musisz napisać sobie cały skrypt, zrobić research. Czasami wy mi w tym pomagacie, bo na przykład wy znaleźliście tą informację, na przykład co znaczy ten napis na ścianie w ostatnim odcinku. Jak zrobisz skrypt, musisz go nagrać, później musisz ten dźwięk obrobić, bo mam beznadziejny mikrofon. Później trzeba, wiecie, montaż, czyli wszystkie zdjęcia, filmy znaleźć i tak dalej, później to wyrenderować, później wrócić na YouTube'a, zrobić opis, dać miniaturę, zrobić miniaturę, dać adnotację, wiecie, szukać, później jakieś sprawdzenie waszych komentarzy. To zajmuje strasznie dużo czasu. Tak, możecie to tak przeliczać, że mniej więcej na jedną minutę tych moich odcinków z Rebeliantów, jedna minuta odcinków z Rebeliantów zajmowała mi dwie trzy godziny <coughs> rzeczywistego czasu do montażu, czyli możecie na przykład sobie zobaczyć wtedy, jak, no, ile godzin zajmuje na przykład zmontowanie dziesięciominutowego odcinka. A niestety wiecie, teraz będę miał mało czasu, bo no, no wiecie, no, że jeszcze żeby z tego to były pieniądze, no ale niestety, no, wiecie, ja niestety wolę mieszkać w mieszkaniu niż... Wiecie, wygodniej się montuje rebeliantów w mieszkaniu niż na dworze, więc niestety nie mogę sobie na to pozwolić. Będę musiał z czegoś zrezygnować. Nie wiem, czy nie zrezygnować z rebeliantów. Zobaczę jeszcze, jak będą wyniki ankiety z, z ostatniego filmu. Bo nawet wiecie, głupie zapowiedzi zajmują mi dużo czasu, no bo ja te zapowiedzi sam tłumaczę, a to też trochę zajmuje.
A szkoda, bo kurde, ten drugi, ta druga część zapowiada się kapitalnie. Kurde, się o wiele lepiej zapowiada niż, niż te, ta pierwsza, ten pierwsza połowa sezonu. Matko, jak ja nie spodziewałem się takiej dobrej zapowiedzi. Ile tam było rzeczy. Kurde, najbardziej Obi-Wan, Maul, Thrawn, ile będzie w tym odcinku. Darksaber, kurde. Nie, ja nie, nie spodziewałem się te, takiej, kurde, tak dobrej zapowiedzi, matko. Tym bardziej, że kurde, jeszcze chciałem tyle powiedzieć rzeczy, na przykład o tym, gdzie będzie się dział się czwarty sezon Rebeliantów, o tym, jakie są moim zdaniem połączenia, będą połączenia Łotra jeden z Rebeliantami. Ym, nawet, wiecie, teorię o Ahsoce, bo nawet ktoś, co na przykład wysłał mi o tym cynk na Facebooku, ale właśnie to na pewno dużo osób zauważyło, że ym, pod koniec drugiego sezonu przecież Ahsoka znika w świątyni, pod koniec drugiego odcinka. To może dawać wam ciekawe informacje o jej losie, tak? Jaki, y, że może ją, jest duża szansa, że ją spotkamy w trzecim sezonie, no ale no wiecie, no muszę z czegoś zrezygnować, nie, nie mogę tak tego ciągnąć, a myślałem jeszcze, żeby, nie wiem, robić jakieś dwu-, trzyminutowe recenzje, ale czujecie, jaka to bieda wali. Taką, patrzcie, jaka to bieda jest, że normalnie nie jesteśmy nawet na plakach <laughs> normalny o Łotr jeden. Taka bieda. Albo żeby robić takie bardziej vlogowe, jak właśnie ten film recenzji, tylko że ja to nagrywam na pożyczonej komórce i będę montował na pożyczonym laptopie, więc no, no sorry, jeśli nie będę miał tego, no to nie będę mógł tego, tego w ogóle robić. Bo myślałem, tak, no realistycznie dopiero do Rebeliantów wrócę, gdy będę miał nowy sprzęt. Tego możecie być pewni, wcześniej wątpię. Może jeszcze ukaże się właśnie, bo ten odcinek, który teraz będzie, może być dobry, ten wstęp. To może tutaj nagram przynajmniej na taki vlog o tym, ale później realistycznie patrząc, raczej to zakończę. Jeśli zbiorę sprzęt, kasynowy sprzęt, to yy, będę, wrócę do tego, bo widzicie, jaka jest teraz jakość tego. Yy, przyszło mi trochę hajsu z YouTube'a, <laughs> może chcecie o tym posłuchać, ale dużo go nie ma, ale na pewno jest krok do przodu, więc dzięki za to. Cóż, chyba już wybuldupowałem się. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Niech moc będzie z wami. A na koniec trzeciego sezonu ujawni się Jar Jar.